Siemaneczko wszystkim, słuchajcie, e, dzisiaj pokazuję wam, jak tu chłopaki wykonali fajnie styrobetonik na strychu. Wygląda to tak. Skończyli, e, w sumie w piątek skończyli. Dzisiaj sobie tutaj chodzę. Także jest fajnie, twardziutko. Wszędzie ładnie wszystko pozalewane. Myślę, że wyszło to fajnie. dwadzieścia centymetrów. E, wychodzi mi tutaj e, dwadzieścia centymetrów styropianu ocieplenia plus wylewka styrobetonowa. Także myślę, że izolacja e, taka z zewnątrz, z uwagi, że akurat dach mój e, nie będzie ocieplany między krokwiami, ani pianą, ani wełną, ani niczym. E, więc myślę, że taka chyba ilość e, izolacji cieplnej styropianu plus styrobetonu wystarczy. A co wy o tym sądzicie? Spójrzcie, jak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy warto było robić, czy nie warto. E, jak to waszym zdaniem się sprawdza. I ogólnie, co sądzicie o ocieplaniu e, strychów styrobetonem. Także moim zdaniem wygląda to fajnie i myślę, że będę z tego zadowolony. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.